W samym sercu Śląska stoi pałac, który przetrwał wojnę. Ominęły go bomby i ogień, ale nie grabież. Paradoksalnie to, co ocaliło ten zabytek, z czasem stało się przyczyną jego powolnej degradacji. Dziś Pałac Donnersmarcków w Nakle Śląskim wciąż stoi jak milczący świadek dawnych czasów świetności. Co sprawiło, że przetrwał i dlaczego jego wnętrz nie da się już odtworzyć? Jeśli chcecie poznać tajemnicę pałacu i kościoła w Nakle Śląskim, zapraszamy w podróż do przeszłości. Bo żeby zrozumieć to miejsce, trzeba cofnąć się do jego historii. Pałac otacza dziewiętnastowieczny park krajobrazowy z licznymi okazami starych drzew. Główne wejście do parku prowadzi przez neogotycki budynek bramny z przejazdem w formie łuku Tudorów. Historia Nakła Śląskiego sięga czternastego wieku. W kolejnych stuleciach miejscowość wielokrotnie zmieniała właścicieli, aż w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym piątym roku trafiła w ręce rodziny Donnersmarcków, jednego z najpotężniejszych i najbardziej wpływowych rodów w państwie pruskim oraz w Cesarstwie Niemieckim. W dziewiętnastym wieku właścicielem dóbr nakielskich był hrabia Hugon pierwszy von Donnersmarck z Siemianowic. To właśnie on wzniósł w Nakle Śląskim pałac, który choć elegancki, uchodził za dość skromny w porównaniu z okazałą rezydencją jego kuzyna, księcia Guido Henkla von Donnersmarcka ze Świerklańca. Początkowo nakielska rezydencja miała pełnić funkcję letniego miejsca wypoczynku. Jednak syn Hugona Łazarz postanowił zamieszkać tu na stałe. Nikt wówczas nie przypuszczał, że siedziba rodu pozostanie w rękach Donnersmarcków zaledwie przez dziewięćdziesiąt lat. Nie znamy nazwisk projektantów pałacu, jednak pewne przesłanki wskazują, że mogli to być architekci z Wiednia. Projekt rezydencji nawiązuje do stylu angielskiego neogotyku, inspirowanego manierą Tudorów. Pod względem architektonicznym oryginalny, neogotycki pałac w Nakle Śląskim stanowi wyjątkowy przykład na tle innych rezydencji śląskiej arystokracji.
Pałac jest budowlą dwukondygnacyjną. Pod wieżą znajduje się kaplica pałacowa, która zanim powstał kościół parafialny, pełniła również funkcję świątyni dla okolicznych mieszkańców. Dwudziesty wiek przyniósł ze sobą wiele zmian. Ponad sto lat temu Nakło Śląskie znalazło się po polskiej stronie nowej granicy. Po przejęciu tej części Śląska przez drugą Rzeczpospolitą w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku Henklowie pozostali w Nakle Śląskim, stając się lojalnymi obywatelami nowego państwa polskiego. Z tego powodu w rodzinie nazywano ich linią polską. Los nakielskiej posiadłości i samych Donnersmarcków przypieczętowała dopiero druga wojna światowa. Kiedy front zbliżał się do Nakła Śląskiego, rodzina spakowała część swojego dobytku i opuściła majątek, emigrując do Szwajcarii. Nigdy jednak nie przyjęli obywatelstwa niemieckiego. Podobno do końca posługiwali się przedwojennymi polskimi paszportami. Pałac przetrwał lata wojny. Choć został ograbiony z wyposażenia, jego bryła ocalała. Tutaj rozpoczyna się powojenna historia tego miejsca. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku dobra Donnersmarcków zostały przejęte przez państwo polskie, a sam pałac przeznaczono na szkołę rolniczą, która funkcjonowała tutaj przez kolejne sześćdziesiąt lat. W ten sposób rezydencję udało się ocalić, jednak w tym czasie uległa ona znacznym przekształceniom. W praktyce oznaczało to dewastację zabytkowych wnętrz, część sal przedzielono ścianami, przekształcając je w sale lekcyjne. W dawnej kaplicy, gdy w pałacu działał jeszcze internat, urządzono, o zgrozo, umywalnie i toalety. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku pałac w Nakle Śląskim przejął powiat tarnogórski, ale do dwa tysiące piątego roku jego pomieszczenia dzielił ze szkołą rolniczą, a w latach dwa tysiące szóstym do dwa tysiące dziesiątego mieściła się tu Galeria Sztuki Intuicyjnej Barwy Śląska. W latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące trzynastego pałac przeszedł długo wyczekiwany remont. Odnowiony i tchniony nowym życiem stał się siedzibą Centrum Kultury Śląskiej. Obecnie pałac jest udostępniony dla zwiedzających.
Pałac przetrwał, ale niestety jego wnętrz nie da się dziś odtworzyć. W rzeczywistości nie wiadomo nawet, jak wykorzystywano poszczególne pomieszczenia. Przyczyna jest prosta. Choć sam budynek ocalał, nie zachowały się żadne zdjęcia ani opisy jego wnętrz. Wchodząc do pałacu, przechodzimy przez wiatrołap. W holu można dostrzec kilka oryginalnych elementów. Fragmenty boazerii, płytki posadzkowe oraz kominek, który przetrwał próbę czasu. Ciekawostką jest również zachowany oryginalny żyrandol pamiętający czasy świetności rezydencji. Podczas remontu pałac odkrył kilka swoich sekretów. Odrestaurowano zachowane elementy dekoracyjne, jak schody z drewnianą balustradą, witrażowe okna i okiennice. Przypadkiem odsłonięto też plafony i rozety na sufitach, które odzyskały swoją świetność. Prawdziwą niespodzianką było odkrycie sejfu Donnersmarcków w jednym z pomieszczeń. W części ekspozycji o charakterze historycznym możemy poznać dzieje rodu Henckel von Donnersmarck. Większość swoich tajemnic pałac i tak zachował dla siebie. Możemy jedynie wyobrażać sobie, jak pięknie musiało tu być w czasach jego świetności. Być może właśnie w tej tajemnicy tkwi jego największy urok. W milczeniu murów, które pamiętają więcej, niż są w stanie nam opowiedzieć. Trzeba podkreślić, że pałac w Nakle to nie tylko muzeum. To miejsce tętniące kulturą, w którym odbywają się różnego rodzaju wydarzenia i imprezy. My mieliśmy okazję uczestniczyć w spotkaniu z pisarzem i historykiem Kamilem Janickim. Przy okazji zwiedzania pałacu warto również zajrzeć do kościoła Najświętszego Serca Pana Jezusa, który znajduje się nieopodal. Świątynia została wzniesiona w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dwa do tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt cztery.
Na początku Nakło Śląskie nie miało własnego kościoła. Mieszkańcy wsi gromadzili się więc na modlitwie w przypałacowej kaplicy. Wszystko zmieniło się dzięki hrabiemu Łazarzowi. Znany ze swojej pobożności i hojności, postanowił ufundować świątynię. Na jej budowę przekazał aż dziewięćdziesiąt procent potrzebnych środków. Resztę dołożyli sami wierni, wspólnym wysiłkiem spełniając marzenie o własnym kościele. Tuż obok kościoła wzniesiono neoromańskie mauzoleum rodziny Henckel von Donnersmarck. Budowla wzniesiona z cegły i kamienia została zaprojektowana na planie krzyża greckiego. Spoczywają tu między innymi szczątki fundatora, hrabiego Łazarza oraz jego małżonki Marii. W mauzoleum znajdują się również epitafia upamiętniające członków rodziny Donnersmarck, którzy zmarli po czterdziestym piątym roku poza granicami Polski. Kończymy naszą podróż po miejscu, które niegdyś było symbolem magnackiego przepychu dziewiętnastego wieku. Później stało się świadkiem wojny i przemian, a dziś symbolem odrodzenia. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw komentarz, daj łapkę w górę i rozważ subskrypcję tego kanału. Dzięki temu pomożesz nam dotrzeć do większej liczby widzów.